No to może ja jeszcze coś powiem. Więc tak. <laughs> Zbanowali mi dwa kanały na YouTubie za to, że jak główny kanał, w, nie w marcu, tylko w kwietniu, dostał bana na siedem dni w związku, bo ja wrzuciłem odcinek z TikTokami i YouTube ogólnie uznał tam dziewczyny tańczące, YouTube uznał, że, mm, e, że nagość, bo były skąpo ubrane i dostałem bana na siedem dni. Ogólnie na YouTube masz tak, że dostajesz najpierw ostrzeżenie, to ostrzeżenie jest na zawsze i potem dostajesz, potem dos-, jak dostajesz na przykład y, potem kolejnego jakby takiego bana, to flagi się nazywa. Pierwszą flagę jest na siedem dni, druga na dwa tygodnie, trzecia kasują ci kanał i każda flaga się przedawnia e, po trzech miesiącach. No to ja dostałem tą flagę, bo ostrzeżenie to ja już mam, no ten kanał też ma dziesięć lat, nie? To ostrzeżenie to już mam z bardzo, z bardzo dawna temu. Kiedyś tam, kiedyś tam jakieś filmy, bo ogólnie zmieniali regulamin, na przykład ściągali jakieś stare filmy, które łamały ten regulamin, bo na przestrzeni tych wszystkich lat regulamin YouTube'a się zmieniał. No i tam dostaliśmy flagę, spoko, poczekamy siedem dni. Ale z racji tego, że wrzucaliśmy wtedy filmy, to ja mam jeszcze drugi kanał, Nitro się <laughs> nazywał, gdzie streamowałem i gdzie wrzuciłem film, w którym powiedziałem, no siema, dostałem bana, yy, możecie subować ten kanał, bo tu kiedyś nawet chyba wtedy powiedziałem, że na tamten moment, ale to się <laughs> nic nie wydarzyło, że gierki będę nagrywać i teraz wysłali mi maila, w którym powiedzieli, że z racji tego, że ominąłem tą blokadę tygodniową tym filmem czy streamem, jakby się jakiś pojawił w tamtym tygodniu, to zawieszałem oba kanały. I kurwa w sumie to tyle, co wiem. Tyle, co wiem. Eee, co ja mogę powiedzieć? Jeśli rzeczywiście, jeśli rzeczywiście jest tak, że nigdy więcej nie będę miał konta na YouTubie, nie będę mógł rzucić filmu, ani streamować, to ja bym chciał wszystkim podziękować. Wszystkim bardzo serdecznie chciałbym podziękować, którzy przez te czternaście lat, nie siedem, jak to mówię, na niektórych filmach, przez te czternaście lat, od kiedy byłem mały na YouTubie, jak potem byłem średni, potem byłem prawie duży, potem w ogóle byłem duży, yy, którzy byli, którzy byli, którzy oglądali, którzy, którzy czekali, którzy się śmiali, którzy wspólnie przeżywali różne rzeczy. Yy, bo ja uważam, cokolwiek by się nie wydarzyło, i tak uważam, że to jest no, duża cząstka. Raz, że dużo czasowo, a dwa, że, że bardzo emocjonalnie, że to jest duża cząstka mojego życia. I mnie mogą zbanować, zablokować, wyrzucić, usunąć, nie lubić. Prawda jest taka, że i tak najważniejsze, co można było mieć, a mianowicie przeżycie i emocje, ja to mam. Nigdy nikt mi tego nie zabierze, po prostu nie może mi tego zabrać. Więc rzeczy, które fajnie robiliśmy, nie wiem, czy byliśmy na koloniach, kurwa, jakiś wspólnie, czy, czy się widzieliśmy na mieście, czy, czy się spotkaliśmy na gali, czy dziesięć różnych innych rzeczy. Nieważne. Nieważne, co będzie dalej, ważne to, co było. Więc no, ja ze swojej strony spróbuję się od tego odwołać, bo regulamin niejednoznacznie stwierdza, że to jest wykroczenie, żeby kanał zbanować z tego, co się... Do... Ja oczywiście robię to nieświadomie, nie? Bo to świadomie bym siebie <laughs> nie zbanował z witryny, którą najbardziej lubię. No, regulamin jest niejednoznaczny. I mianowicie, owszem, jest użyte słowo, że w momencie, kiedy omijasz blokadę, bo to jest jakby ominięcie blokady, tak? Ktoś ci dał tutaj bana, masz drugie konto. Tylko to też nie jest tak, że, że nie wiem, miałem jakieś konto do spamu, y, jakichś wyłudzeń, zbanowali je, to sobie założyłem nowe. Nie, no po prostu tam dostaliśmy bana za TikToki, siedem dni, y, to wrzuciłem film <laughs> informacyjny na drugi kanał. No więc regulamin y, mówi, że może, może dojść do trwałej y, blokady konta, czy tam wszystkich kont, może, ale nie musi. Że i, i chyba tam jeszcze Jasiu wyczytał, że, że jednoznacznie zero-jedynkowo banują za, yy, tam za jakieś inne rzeczy. Tego nie było podanego. Więc no kurwa trudno, nie? Jeszcze wiadomość do wszystkich ludzi, którzy mnie nienawidzą i się cieszą. Mm, jesteście mali, małymi ludźmi. Małymi ludźmi. Yy, wiesz, to, że ja się teraz potknąłem, to nie znaczy, że za chwilę. Ta chwila może trwać godzinę, a może trwać dziesięć lat. Ja za chwilę wam będę i tak machał z Olimpu. Nieważne co, co będę robił. I nie mówię, że jakieś kanały na YouTubie czy coś. Nie da się mnie zastrzelić. Znaczy, nikt nie jest kuloodporny, to wiadomo. To już przerabialiśmy w zeszłym tygodniu. Jeszcze może pokrótce, ale tak naprawdę pokrótce, bo mieliśmy tutaj jakiś dwudziestopięciominutowy film przygotować na dzisiaj, już został zresztą pocięty. Tam dogrywaliśmy tylko rzeczy, które ja chciałem powiedzieć. Yy, kurczę, z tego filmu chyba też moi wszyscy hejterzy by byli zadowoleni, bo moim zdaniem ten film jest mocny, jest bardzo mocny, jest trafny w wielu częściach tego, tego filmu i jest ten film i jest ten film też takim, takim filmem, który ja ten film widziałem cztery razy od wczoraj i za każdym razem sobie myślałem o różnych rzeczach. Dużo mi też pomógł zrozumieć ten film. Oczywiście też nie ukrywajmy, że tam sporo też jakichś naciągnięć czy manipulacji było i rzeczy wyrwanych z kontekstów, ale to nie zmienia faktu, że zarys tego filmu jest prawidłowy. I byłby prawidłowy dzisiaj, byłby prawidłowy wczoraj, byłby za dwa tygodnie prawidłowy.
Bo prawdę mówiąc, no na przestrzeni ten, ja ogólnie, ja wam powiem tak, y, jedyne co nie jest prawidłowe to teza. Teza jakoby y, moje działanie na przestrzeni lat było super przemyślane y, i że ja tu będę brzydko mówił, czy, czy, czy kogoś wyzywał tylko po to, żeby y, pieniądze y, za to dostać. Pieniądze na tej platformie są od lat może trzech, czterech, dlatego teraz jest wysyp bardzo profesjonalnych kanałów, wiesz, ludzie... Możecie zobaczyć, kiedy ludzie zaczęli samochody kupować, nie? Wtedy się pieniądze pojawiły. Przedtem, kurwa, na początku to było kieszonkowe i to naprawdę kieszonkowe, parę stówek. Mówię tam lata dwa tysiące dziesiąty. A potem to były spoko pieniądze. Spoko pieniądze na zasadzie dla osoby, która miała dużo wyświetleń, dużo filmów wrzucała, to mogła dziesięć tysięcy złotych zarobić. Więc to są bardzo dobre pieniądze. Większość nawet tych pieniędzy nie powąchała. Więc mogliście widzieć, że było bardzo dużo projektów, nie? Czy jakieś serwery Minecrafta z jakimś, z jakimś tam shopem, czy na przykład Isamu miał Rawię, bo stricte z, z YouTube'a to się nic nie dało. Instagram wtedy jeszcze nie istniał, yy, na Facebooka, no nikt nie miał deali, nie? Bo to ogólnie firmy nie, nie, nie wchodziły w ogóle w internet. Więc, yy, więc to nie jest prawda, że wszystko z premedytacją było. Yy. Ja owszem, jestem odklejony i czasami, no zresztą było widać, że nawet nie czasami, bo można było jeszcze więcej takich shotów znaleźć, e, że mi się odkleja. Tylko pamiętajcie jedną rzecz, to nie jest tak, że ktoś przyjdzie, napisze cześć i dostaje po mamie, nie? Najczęściej ktoś przychodził i wiedział, co powiedzieć, nie? Czyli, nie wiem, Nikodem, Sandra i, i wtedy wycięte szoty z kontekstu. Bo głupio by było powiedzieć, że no kurczę, ktoś tu przyszedł i to i to napisał. Ale, co jest prawdą, mm, też wydaje mi się, że musiałem do tego trochę dojrzeć, a mianowicie a mianowicie ludzie na takich, na takim miejscu jak ja powinni sobą reprezentować coś więcej. Powinni, powinni yy, nie z przerwami, tylko zawsze, jeśli się da, dawać przykład yy, i zdawać sobie sprawę z tego, że zdawać sobie z tego sprawę, że yy, kurwa, nie powiedziałbym, że jestem inspiracją dla kogoś, ale yy, no mogłoby się niektóre yy, jakieś błędne paterny znormalizować. Ja ogólnie też jak zaczynałem na YouTubie hmm, jakieś filmy kręcić, czy, czy ten, nigdy to tak jak mówię, no nie było tu pieniędzy, to nigdy nie było nastawione na zysk i w ogóle ta platforma nie istniała w Polsce. Jeśli chodzi o, o zasięg, o rozbudowanie. Hmm, byłeś dziwakiem w dwa tysiące jedenastym, dwunastym, trzynastym, czternastym i piętnastym i szesnastym też, jak nagrywałeś na YouTubie. Dopiero mm, wydaje mi się, że wejście ekipy, wiecie, Friz na, na okładce Forbesa, jakieś wyceny spółki na, na wiele milionów otworzyło ludziom oczy, że kurwa ty, nie jest jakiś debil, który, yy, znaczy ja może tak, nie, ale ogólnie, że, że to nie tylko są idioci, którzy grają w komputer albo pierdolą coś do kamery, Albo idą po mieście z selfie stickiem. No, tylko tu jest biznes. Dlatego też dużo, bardzo, bardzo się sprofesjonalizowała ta platforma, bo zamiast, bo zamiast w telewizję wydawać pieniądze, to tutaj zaczęto wydawać pieniądze. Ja też ogólnie nigdy nie miałem czegoś takiego, że jakoś na siłę chciałem być popularny. Do mnie popularność przez y, bardzo długi okres czasu w ogóle nie, nie docierałem. Mieszkałem w innym kraju i sporadycznie, sporadycznie przez, nie wiem, tak do dwa tysiące szesnastego połowy przyjeżdżałem na event, więc wiesz, to, że ja jadę na event z P G A i jem i ktoś do mnie podchodzi, jest dla mnie normalne. To, że ktoś podchodzi do mnie na ulicy, nie jest normalne. To, że idę do galerii handlowej i wiesz, yy, i ktoś mi zdjęcia robi z ukrycia, nie jest normalne. Więc jak ja się tu przeprowadziłem w dwa tysiące szesnastym roku, yy, to szczerze mówiąc nienawidziłem ludzi ogólnie. Yy, idąc po ulicy, yy, ktoś się na mnie patrzył, że miałem, kurwa, on się patrzy, ja pierdolę, pewnie widział jakiś odcinek, zaraz będzie coś chciał ode mnie. Yy, nie wiem, nie mam czasu, śpieszę się, kurwa, jak ja dzisiaj wyglądam, włosów nie. Więc ja nie wiem, czy jakąś mocną, czy coś, ale uważam, że w pewnym momencie mega, mega ogólnie mi się działo na bani, że wiesz, że jak gdzieś wychodzę, ludzie, wszyscy się na mnie patrzą i teraz tak, każdy się na każdego patrzy. Jak ty idziesz po ulicy, mijasz ludzi, patrzysz na nich. Tylko ja idąc po ulicy, jak każdy się patrzy, mówi, kurwa, ten, nie wiem, rozpoznał, coś tam będzie chciał, nie? Yy, to też się zbiegło z okresem, też się zbiegło z okresem, to zresztą już teraz sobie nie zobaczycie, ale ci, co śledzili wtedy, ja miałem dużą przerwę z regularnością, z czymkolwiek. Jakbym miał szczerze powiedzieć, co robiłem w tamtym okresie, tak wiecie, nie wiem, co robiłem w styczniu, w marcu, to trwało gdzieś tak dwa tysiące szesnastego do, do osiemnastego, yy, to nie wiem, ciężko by mi było powiedzieć. Jakby, kurwa, nie mam nic, nie mam nic w głowie. Czy mam jakieś, wiecie, na przykład, nie wiem, jak, jak, jak Nikodem na chodziku pierwszy raz chodził, nie? I tak się jeszcze... Bo tam takie kół, to jest takie kółko, co dziecko tam wsadzasz, ono sobie, sobie trzyma jakby taki ten chodzik i, i ten, więc ym, jakieś takie ważniejsze rzeczy wiadomo, że pamiętam, ale tak, żeby ogólnie powiedzieć, co ja robiłem w tamtym momencie, kurwa, nie wiem, drużynie C S A i samo kibicowałem, wiecie, tak na zasadzie, że, że dosłownie nic, taka, y, taka pustka. Y, I potem, po tym wszystkim pamiętam, że zacząłem grać w G T A, nie? Zacząłem grać w G T A i to jakby na nowo mnie, jakby na nowo mnie pobudziło do tego, żeby, żeby robić cokolwiek. Pewnie znajdziecie tam jakieś, nie wiem, że to jakiś, chyba w The Walking Dead wtedy grałem, nawet tego nie skończyłem. Yy, Nie wiem, kurwa, ogólnie ten okres, kurwa, strasznie mi yy, na bani siedział. Yy, I, i w sumie tyle. Jak ktoś mnie, wie, że jakieś rozmowy telefoniczne zapyta, czy jakieś, yy, czy jakieś O M E, to do rozmów telefonicznych wydaje mi się, że szybciej dojrzałem, że to było, kurwa, to było dziwne, nie? Yy, nie da się, ogólnie jak na to popatrzysz, kurwa, wiesz, chłop sobie gdzieś dzwoni i, i, i się wyzywa z jakimś ziomkiem. Yy, nie jest to, powiedzmy, humor najwyższych lotów, ale kurwa, ja miałem takie, kurwa, ludziom się to podoba, nie? Wszyscy mówią, że spoko. Wiesz, idę na event i, i y, jakiś youtuber mi mówi, że jego żona to ogląda i że ten... No to nie widziałem problemu. I to była taka ciągła nitro, kiedy telefon, kiedy telefon, kiedy telefon. Potem się tego wyzbyłem. Yy, potem było kiedy ome, kiedy ome, kiedy ome. I ja kiedyś opowiadałem historię ogólnie, w którym momencie się do ome zraziłem. Yy, ale tak, ja ogólnie uważam, że, yy, że ome w wielu momentach było, było zjebane po prostu. Było zjebane. Tam jak już do, do, jak dogorywał ten, ten pomysł live'owania ome, to mówię, dobra, nie gadam z dziećmi. I nagle się okazuje, kurwa, że tu nikt, że nie ma ludzi, wiesz, żeby to było fajne, to najlepiej jakby ktoś cię nie zna i sobie gadasz tam, nie wiem, z jakąś dupą, która ma dwadzieścia lat. Nie było tam takich osób, yy, więc no, więc wchodzić, wchodzić na ome i kończyło się to tak, że albo ja byłem niemiły dla kogoś, albo ktoś był niemiły dla mnie, albo oboje byliśmy dla siebie yy, niemili. I tak miał każdy, dlatego Take między innymi też już tego nie robi. No i taki ostatni okres to, to ten, ten obecny. Yy, wkurwiali mnie wszyscy, tak? Mnie od tego, od tego fejmu w maju to ja mam takie wrażenie, że, że kurwa, tak jak mnie, nie wiem, żebym statystycznie coś powiedział, że mnie nie lubi, nie, nie lubiło wtedy dziesięć procent ludzi, to teraz mnie nie lubi trzydzieści pięć procent, ale nie dlatego, że ktoś mnie lubi, mnie nie lubi, chociaż też się znajdą takie osoby, tylko że po prostu doszło dużo nowych osób, które mnie poznało i oni automatycznie poszli do tych, co mnie nie lubią. Kurwa, naprawdę udręka. Udręka. Bo kurwa, każdy może mówić co chce, nie? Tu se ktoś wyzywa, ktoś se nie wyzywa, ale prawda jest taka, że ja nigdy w życiu, ja nigdy w życiu yy, nie pastwiłem się nad czyjąś rodziną dzień w dzień, godzina w godzinę, yy, cały rok. A tu mieliśmy z czymś takim do czynienia i, i powiem więcej, to nawet nie tyle, że, że nie wiem, że było złe i niedobre i, i że proszę tak nie robić, ale też w pewnym stopniu pozwoliło mi yy, pomyśleć, pomyśleć, czy, czy w moim zachowaniu również były yy, takie, Takie występki i pomimo tego, że nie na taką, nie na taką skalę, wiesz, nie tak intensywnie, bo jakieś wyzywanie randomu, wiesz, ktoś ci przyjdzie i ci powie, twoja mama jest taka, sraka i owaka, a ty mu powiesz, no twoja matka też jest taka, to nawet nie wiadomo, kto to jest. Jakbyś chciał znaleźć pokrzywdzonego, to go nie znajdziesz, bo, bo nie wiadomo, co to za awatar z internetu był. To mógłby, to mogłeś być ty, ja, to mógł być ktokolwiek, nie? Yy, I, i też, kurwa, zacząłem nad tym myśleć. Dlatego między innymi całkiem niedawno, niedawno, bo niedawno, yy, udałem się do specjalisty. No i sobie gadamy, tam pierdolimy na różne tematy, jakieś wnioski wyciągamy, ale to yy, nie wiem, czy kogoś to interesuje, nie? Bo teraz ogólnie każdy, każdy jest teraz chory, każdy, każdy ma jakiś problem. Yy, ale wydaje mi się, że w moim wypadku to nie jest taka już ucieczka na zasadzie o, to teraz to będę miał. Więc no, yy, no i tyle chyba, nie, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Więc ja tak pokrótce chciałem, wiadomo, że tam jeszcze chciałem się posłużyć jakimiś fragmentami czy coś, ale chciałem, chciałem odpowiedzieć na ten film, nie było mi dane. Hmm. Szkoda, że w taki sposób, ale jeśli musiało, to tak musiało być. Yy, I tyle. Więc no, wiesz, znaczy, bo, bo za chwilę będzie, no i co teraz, coś tam, kurwa, wiesz, ja nie umieram, nie? To po pierwsze, wy też nie umieracie. Yy, I tak jak, nie wiem, oglądaliście moje filmy, kurwa, rynek nie lubi próżni. Więc na moje miejsce znajdzie się, wiesz, dziesięciu innych, yy, wiesz, co ja będę robił, jeśli mi tego bana nie zdejmą. Ym, kurwa, w moim życiu było naprawdę tyle razy blisko, że, że już nie robiłbym filmów, czy nie robiłbym streamów. By the way, yy, wolę robić streamy od filmów, a mam wrażenie, że wychodzą mi, jak się postaram, lepsze filmy niż lepsze streamy. To taka anegdotka. Mam, kurwa, parę pomysłów na siebie. Mam też rzeczy, które robię. Nie wszyscy wiedzą nawet jakie. Więc yy, no nie wiem, no ja nie umieram, nie? Więc no, jakieś, jakieś smutki, takie, takie rzeczy możemy, yy, jak ktoś umrze, nie? Więc no. I też jest to yy, ekscytujące, to jest, wam powiem, bo całe dorosłe życie, chociaż ciężko powiedzieć, czy ja dorosłe, no ale powiedzmy, yy, od kiedy jestem pełnoletni, to yy, coś robiłem tutaj, nie? Więc wydaje mi się, że coś tam będę jeszcze w internecie robił. A przede wszystkim myślę, że, yy, że powinien ktoś wziąć odpowiedzialność za tą blokadę. Bo to nie jest tak, że wiesz, że ktoś sobie film wrzucił, jak miał bana na drugim koncie i sobie ziomka dwa i pół bańki subów banują. Yy, więc fajnie by było, jakby po prostu ktoś wziął odpowiedzialność za to. Słuchaj, Sergiusz, za to, za to i za to. Albo nie wiem, masz tu chińskie ostrzeżenie, yy, wychylisz się raz, wypierdalasz. Yy, albo kurwa ziomek, rok se poczekasz. Albo wypierdalaj, ale za to, za to i za to, nie? Bo to takie jest, wiesz, Masz karę, za co? Nie wiem. Bo tak. I chyba tyle, nie? Już nie wiem. Możecie jeszcze o coś zapytać. I no, zostawię tutaj ten. Możecie zapytać. Jeśli ktoś wysłuchał do końca, to super. Jeśli nie, no to też głupio. <laughs> I no to w sumie tak tego nie słyszę. No, więc widzimy się. Widzimy się. Ja nie umieram.